To się kurwa zepsuło.
Ale jak srasz, to zazwyczaj ci jebie w pokoju, to
Gówno psa pod łóżkiem Ragana.
Ktoś z...
zajebiście.
Ktoś z was się zjebał?
<laughs> Nie chcę wiedzieć dlaczego, kurwa, nawet.
Sra pod siebie, na takiej poduszce, na pampersie tak.
W końcu skądś ma tam pięćdziesiąt milionów w Tarkowie, to musi, kurwa, coś odpuścić sobie w życiu, tak?
Zbieraczem musi pójść.
Co, już koniec gry?
Jakiś, o, jakiś kolejny.
Ty, kurwa, kolejna mapa dawaj.
No już nie chcę grać w sumie.
A ty, kurwa, jesteś głupia.
Ja mam film obejrzeć.
Dobra, już lecimy, kurwa.
Co to, kurwa, jest?
Oglądanie filmów beka z takich ludzi.
Łaski to jest jak taki...
O kurwa. Co ty, nie pierdol, że nie oglądasz dzisiaj filmu, od którego się ludzie spuszczają wszyscy kurwa na świecie.
Marnowanie czasu. Znaczy, no będę oglądał, ale będę grał przy okazji po prostu.
To niezły debil.
A ten taki... Sport to zdrowie i filmy oglądanie lubię.
Śmieciu.
O kurwa, dobra, to jest bilion I Q.
<laughs> Jak babę wciągnęło!
O kurwa, jak lecę! Jak szmata po...
Idealnie trafiłem, idealnie kurwa trafiłem, jestem bogiem.
Tak?
Stań tam po drugiej stronie. A dobra, czekaj. Mogę po prostu to wziąć.
Co to jest?
O nie, no kurde, spadłem.
No ja jestem najlepszy w tą grę.
Mój stary jest najlepszy.
I coś się stanie?
Właśnie nie wiem, chyba nic się nie dzieje.
Tomek, weź mnie zaproś jeszcze raz, bo ja wysiadłem.
Nie wiem, czy teraz mogę, nie mogę.
Jezu, jak poleciałem daleko.
Coś się kurwa stało?
Ale co tu się dzieje teraz z tym?
Co tak ścięło?
Z tymi lampami coś kurwa? Nic się nie dzieje.
Do czego mnie zepchałeś?
A później wbijamy w pięciu na faktorkę, nie?
Kurwa.
Easy.
No i tyle.
No i zobaczymy, ile mój komputer wytrzyma.
Zabijemy jednego typa i skawy. Koniec.
No i zaj...
Nie no, ale to mój... Robimy przerwę, żebym przeniósł Tarkowa. Ile Tarkow ma giga? dwadzieścia ma?
dwadzieścia osiem, trzy. Ale
Jebane schody tu są, kogoś chyba pojebało.
Trzeba wchodzić? Co jest?
Skaczę se na dupie! Yo! Skaczę se na dupie! Otwórz drzwi.
Ale jestem bogiem.
Czemu zamknęły się drzwi tutaj?
Spierdolisz.
No otworzyły się teraz drzwi!
Nie, ty kurwo! Dobra, mam to.
Jak tam niby wejść?
Musisz kurwa wchodzić, no co?
Dawaj, złapię cię za serię.
Dobra, ma, mam tu, mam tu kolejną skrzynkę jakąś.
Nie.
A dobra, po prostu jak damy wszystkie...
Zablokowałem schody, wchodźcie, bo ja głową schody zablokowałem.
Dobrze, dobrze, poświęcenie.
<laughs> Dynią zablokował swoją wielką.
No szybciej, policjancie.
Przestań się mnie ruchać, kurwa!
Ła!
O, ja spadłem.
No to tu nie trzeba w ogóle wspinać się, ska skakać wystarczy, jak...
No i
Kurwa!
No, <laughs>
chuj, się spalem wypadłem, no!
Dobra, mamy to. Po prostu skrzynkę z góry ściągnąłem. Wy nie musicie wchodzić już.
To ja też się widzę udaje, kurwa.
no dobrze idzie mi, tylko...
Dobrze, kurwa, dobrze.
Ua! Trzeba poczekać, aż wróci do mnie.
Ale mnie wygina, kurwa.
Po co ty się wspinasz?
O kurwa, ej, znowu jest wystrzelenie.
Właśnie na...
Trzy, nie trzymaj mnie za dupę teraz!
O kurwa! Lecimy! Dobra. Co do chuja?
Ej, potknąłem Michael.
O. Dobra, siema.
Głowę.
Kto? Widzicie mnie?
O co chodzi?
Nie musicie tam wchodzić już. Wejdźcie tam po tej skrzynce, co na dole dałem. A.
Kurwa, jaki Tarzan ze mnie, patrz to, kurwa. Na góry patrz, burrito.
Zajebałem głową, aż słyszałem to.
Patrz, jak...
Kurwa. Jaki pies jebany. Gdzie ty poleciałeś, kurwa?
Nie, nie wiem.
Pa, tu trzeba. Pa, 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 mam to! Mam to, ty szmato jebana.
Mały spadłem, ja pierdolę.
Dobra, jednak nie.
Zatańczyłem jego.
Trzeba w kulę trafić i później kula cię wybija dalej. Daję fulla też przy okazji.
A ty kurwo!
Siła!
Gdzie ja jestem? Co się dzieje?
Co to jest?
Co się dzieje? Jestem w środku! Patrzcie, co się z moim ciałem dzieje! Co do chuja?
Gdzie ty jesteś?
Jestem w tym kole jebany!
Ej, co się...
Patrz na
Co się tutaj
Ej! Czemu nas tak gra?
To był to... Jaki dźwięk, kurwa!
Jest ma.
Kurwa mać!
Jak go tarmosi dał, kurwa!
Puść ją, szmato!
Głowa wystaje.
Ale przecież się ledwo kręci, zbugował to całe.
Jak głowa wystaje!
No bo...
Co to za dźwięk jest, kurwa?
A to dźwięki są jakieś?
No tak! Jak go
Kurwa.
Jakie?
tarmosi, ja pierdolę!
To...
Kurwa!
No.